Siema! Siema, siema, siema. Dziś będziemy otwierać skrzynki. Ta, słabe. Tu te skrzynki, tak. Mam piętnaście kluczy, bo, bo tak, no możecie dać lajka, suba, dzwoneczek pod moim od-, odcinkiem, no i komentarz też możecie, no. No, otwieramy, cyk. Otwieramy, tak jest. Co tutaj mamy? Jakieś buty słabe. Kolejna rzecz. Pyk. A, jakiś ciuch słabe. Dobra, kolejne. Cyk. O! Fioletowe. Maska. Dobrze. Cyk, otwieramy. Cyk. Jakiś kryształ. Dobra, kolejne. Cyk. Buty. Kolejne. Fajne. Dobra, cyk, kolejne. Laska słaba. Dobra, kolejne. Cyk. Uuu, jakaś, jakiś miecz, miecz. Czy jakaś lustro. Nie wiem, dziwne to. Dobra, kolejne. Cyk. O, y, złote ninja. Maska. Dobra. Nie, kolejne. O, kolejne fioletowe, jakiś ciuch, y, ten taki, taki szaman. O. Dobra, kolejne. Cyk. A, to dziwne. Dobra, kolejne. Cyk, włosy słabe. Mm. Dobra, kolejne. Cyk, mm, słabe. Kolejne. Cyk. O, jacuzzi. Ale to nudy, nie chcę tego. Cyk. A to słabe. Dobra, i ostatnie. Cyk. O, fioletowe. Ciuch. No. Fajnie. No, no to było z tego, te, z tego odcinka otwieraliśmy sobie piętnaście skrzynek słabych. No, były fajne, sprzedam je, te ciuchy i w ogóle. Możecie dać lajka, suba, dzwoneczek pod moim filmem, żeby był fajny, no. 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 Możecie wpadać na mój świat, pacjan kropka p l, jak gracie w Pixel Worlds. Zapraszam, fajna gra to jest. Bardzo fajna, możecie być prosami. Tak ja. No. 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 No to papa, pa. Życzę wam miłego dnia. Pa, pa.